Multicooker Tefal Actifry M Y siedem cztery jeden C F zero to nowoczesne urządzenie łączące funkcje frytkownicy beztłuszczowej i multicookera. Czy zgodnie z opisem zastąpi on Twoje garnki, patelnie, rondelki i airfryera? A być może właśnie takiego sprzętu szukasz, aby w końcu cieszyć się chrupiącymi i zdrowszymi potrawami. Odpowiedzi na te pytania znajdziesz w recenzji, którą dla Ciebie przygotowałem. Dodam, że redakcja ProRankingi otrzymała wynagrodzenie za przeprowadzenie tego testu. Nie obawiaj się jednak o moją opinię. Dokładnie wskażę Ci plusy, jak i minusy testowanego urządzenia. Po poznaniu tej recenzji zdobędziesz wiedzę, która pozwoli Ci odpowiedzieć na pytanie, czy to multicooker dla Ciebie. Tefal Actifry M Y siedem cztery jeden C F zero charakteryzuje się solidną konstrukcją i estetycznym designem. Kultowe połączenie srebra i czarnego matu to już wręcz znak rozpoznawczy marki Tefal. Multicooker definitywnie przyciąga wzrok swoim nietuzinkowym kształtem. Osobiście kojarzy mi się ze starym komputerem Macintosh. Może coś w tym jest, bo jedno i drugie urządzenie to multicombine. W prostych słowach kształt opisałbym jako sferę z wystającymi rączkami. Wymiary multicookera to trzydzieści pięć na trzydzieści pięć na trzydzieści osiem centymetrów, a waga wynosi około sześć przecinek dziewięć kilograma. Dzięki swoim wymiarom idealnie wpasuje się w niejeden kuchenny blat. Front w znacznej części składa się z panelu sterowania. Wyprofilowany jest on w taki sposób, aby ułatwić Ci do niego dostęp. Po lewej stronie panelu znajdziesz tryby pracy Airfry, natomiast po prawej tryby pracy Multicook. Na dole panelu natkniesz się na przyciski zasilania, strzałki służące do wprowadzania zmian, na przykład trybów, czasu pracy i tak dalej, przycisk Start-Stop czy przycisk aktywacji mieszania oraz utrzymywania temperatury ciepłego posiłku. Wszystkie informacje dotyczące trybu pracy prezentowane są na ekranie. Wyświetlacz jest monochromatyczny, dzięki czemu nie brakuje mu jasności i czytelności. Niestety zabrakło mi podświetlenia przycisków sterowania. Utrudnia to korzystanie w ciemnych pomieszczeniach lub w nocy. Boki urządzenia wyróżniają się tylko rączkami, które okazują się super pomocne podczas przestawiania robota. Z tyłu, oprócz przewodu zasilającego, znajdziesz sprytnie umieszczony zbiorniczek na wodę. To w nim będzie się zbierać skroplona podczas pracy woda. Pamiętaj, aby po skończonym gotowaniu go opróżnić, a przynajmniej zajrzeć tam raz na jakiś czas. Góra Tefal Actifry to otwierana pokrywka. Do jej otwarcia posłuży Ci spory przycisk na froncie. Pokrywka od wewnątrz skrywa moduł grzewczy oraz odpowiada za odprowadzenie ciepła i pary. Drobna rada z mojej strony. Podczas pracy urządzenie może generować sporo pary. Jeżeli ustawisz je pod wiszącymi szafkami, woda zacznie skraplać się na meblach. Zdecydowanie polecam Ci umieszczenie multicookera w otwartej przestrzeni.
Nie popełniaj moich błędów. Wewnątrz znajdziesz dużą misę o pojemności sześciu litrów. Pokryta jest powłoką zapobiegającą przywieraniu. Na dnie misy możesz zamontować automatyczne mieszadło. Wyprofilowano je w taki sposób, aby zapobiec przypalaniu potraw, a nawet obrócić elementy przygotowanego dania. Ile razy zdarzyło Ci się przypalić garnek, który potem trzeba szorować? Tefal Actifry M Y siedem cztery jeden C F zero możesz o tym zapomnieć. Zero przywierania, zero podchodzenia do garnka, aby zamieszać gulasz. Więcej o tym rozwiązaniu dowiesz się z segmentu poświęconego praktycznym testom. W zestawie oprócz misy i mieszadełka znajdują się także łopatka do mieszania, łyżka, miarka oraz dwa ruszty umożliwiające gotowanie na dwóch poziomach jednocześnie. Wielopoziomowa taca pozwoli Ci na jednoczesne przygotowanie różnych składników, co znacznie skraca czas gotowania i zwiększa efektywność pracy w kuchni. Na koniec tego segmentu dodam tylko, że spasowanie na wszystkich łączeniach i elementach nie rozczarowuje. Wszystko pasuje do siebie i nic nie odstaje. Użyte do budowy materiały również sprawiają wrażenie wysokiej jakości. Jedynym minusem konstrukcyjnym, jaki zauważyłem podczas testów, jest opadanie pokrywki. Nie blokuje się ona w pozycji półotwartej i za sprawą działania grawitacji automatycznie opada. Jeśli gotujesz z otwartą pokrywką, rozłóż ją do maksymalnego wyprostu. Tefal Actifry może wydawać się bardzo skomplikowanym urządzeniem, wszak zaoferuje Ci wiele rozwiązań, łącząc ze sobą kilka urządzeń. Obawiałem się, że sterowanie takim kombajnem będzie bardzo skomplikowane. Okazało się jednak, że byłem w wielkim błędzie. Nawet najmniej zaawansowane technicznie osoby poradzą sobie z obsługą multicookera Tefal. Aby zacząć gotowanie z Actifry wystarczy wiedzieć, jakie danie i dla ilu osób chcesz przygotować. Teraz wystarczy, że wybierzesz odpowiedni program za pomocą strzałek na panelu sterowania i wciśniesz przycisk Start. Oczywiście po wcześniejszym umieszczeniu składników w garnku lub na tackach airfryera. Jeśli się pomylisz, wystarczy przytrzymać ten sam przycisk przez dwie sekundy. Zrestartujesz obecnie wybrany program i jego pracę. Do Twojej dyspozycji jest siedem programów Airfry oraz siedem programów Multicook. Dostępne opcje to Airfry, Crispy Meal, Steam and Crisp, Grill, Roast Bake, Bread, Dehydrate, Risotto, Pasta, Sauté, Slow Cook, Steam, Jogurt, Reheat. Dopowiem, że nic nie stoi na przeszkodzie, aby w tym sprzęcie przygotować aromatyczną zupę. Dodatkowo urządzenie oferuje funkcję regulacji temperatury, czasu pracy oraz możliwość opóźnienia startu, przygotowanie z otwartą pokrywką. Pozwoli Ci to na dostosowanie procesu gotowania do indywidualnych potrzeb. Za każdą z tych funkcji odpowiada przycisk. Po jego wciśnięciu na ekranie podświetli się jego ikona, sygnalizując Ci aktywację danego ustawienia. Wyjątkiem jest tutaj zmiana czasu pracy i temperatury. Steruje nimi jeden przycisk. Pojedyncze wciśnięcie odpowiada za czas, a podwójne za temperaturę. Zaznaczę jednak, że wspomniane modyfikacje zależą od programu, z którego skorzystasz. Już wyjaśniam.
Korzystając na przykład z programu Steam and Crisp możesz zmodyfikować temperaturę tylko górnej grzałki. Dolna grzałka będzie ciągle pracować z zadaną przez producenta temperaturą. Tak samo wygląda kwestia opcji mieszania. Nie jest ona dostępna w każdym programie, a podczas używania dolnego rusztu producent wręcz zaleca usunięcie mieszadła. Wszystkie możliwości modyfikacji szczegółowo wypisane są w instrukcji obsługi. Zachęcam do jej sprawdzenia. Znajdziesz tam świetny przepis na risotto, które pokochała moja rodzina oraz masę przydatnych informacji dotyczących pracy poszczególnych programów. Podczas okresu testowego przygotowałem wiele posiłków. Oczywiście popełniłem też kilka błędów, źle dobierając ustawienia. Dzięki wielu próbom odnalazłem idealne ustawienia dla ulubionych dań. Jestem wielce zadowolony z możliwości multicookera Tefal Actifry. Bardzo podoba mi się możliwość otwarcia górnej pokrywy podczas pracy, aby zerknąć na jedzenie. Dodatkowo otwarcie pokrywy nie resetuje ustawień, więc po szybkim spojrzeniu na swoje danie i jej zamknięciu urządzenie natychmiast wraca do pracy. Do ideału brakuje tylko możliwości zapisywania ulubionych ustawień. Nie jest to jednak funkcja, której brak odrzucałby mnie od urządzenia. Byłaby to po prostu oszczędność kilku kliknięć. Znasz już budowę oraz możliwości konfiguracji i sterowania Tefal Actifry M Y siedem cztery jeden C F zero. Pora więc sprawdzić, co tak naprawdę potrafi to urządzenie. Postanowiłem przygotować kilka potraw, używając tylko i wyłącznie multicookera. Z tego segmentu dowiesz się, jak robot poradził sobie z frytkami, mrożonymi przekąskami oraz daniami dla całej rodziny. Zapraszam Cię więc na praktyczne testy oraz ocenę przygotowanych potraw. Tego testu nie mogło zabraknąć. Każdy użytkownik airfryera przygotowuje tę potrawę. Większość z nich zapewne podczas ich pieczenia musi wyciągać pojemnik z urządzenia i mieszać frytki, aby upiekły się równomiernie. Tefal obiecuje nam idealnie wypieczone frytki dzięki mieszadle. Sprawdzam. Do testów użyłem mrożonych, karbowanych frytek oraz świeżych z pociętego ziemniaka. W obu przypadkach korzystałem z programu Airfry z aktywnym mieszaniem. Ustawienia temperatury i czasu to dwieście stopni Celsjusza oraz dwadzieścia pięć minut. Multicooker rozpoczął pracę od razu po wciśnięciu przycisku Start. Ten program nie wymaga wstępnego nagrzewania. To spory plus, jeśli chodzi o airfryer i jeszcze większy w przypadku multicookera. Po dwudziestu pięciu minutach Tefal Actifry radosnym dźwiękiem obwieścił koniec pracy. Byłem zaskoczony, że podczas mieszania frytki nie połamały się. Nie wyczułem również zapachu przypalonego ziemniaka. Wygląda na to, że mieszadło daje radę. Frytki były równomiernie opieczone zarówno w przypadku tych mrożonych, jak i świeżych. W procesie obróbki nabrały brązowego odcienia. Skórka stała się chrupiąca, a wnętrze nadal pozostało miękkie. Najważniejsze jednak, że nie ociekały tłuszczem. Pełną odpowiedzialnością akceptuję uzyskane rezultaty. Chrupiący dodatek do większości mięsnych dań lub samodzielna przekąska uzyskana bez tony tłuszczu. Podczas pracy dodatkowo nie poczujesz nieprzyjemnych zapachów. Takie rozwiązania zdecydowanie lubimy.
Jest to moja ulubiona szybka przekąska. Często serwuję ją znajomym lub traktuję jako szybki obiad, kiedy w lodówce nie ma nic sensownego. Zazwyczaj korzystam z głęboko mrożonej wersji kupionej w markecie. Nuggetsy rozłożyłem na dwie tacki w taki sposób, aby nie nakładały się na siebie. Każda tacka mieści sporą ilość mięsnych kawałków, więc jesteś w stanie zaspokoić kilka brzuszków naraz. Tym razem wybrałem program Crispy Meal. Idealny nuggets chrupie na zewnątrz i jest miękki w środku. Program Crispy Meal wymaga wcześniejszego nagrzania dolnego elementu grzewczego. Po ustawieniu czasu pracy na piętnaście minut i temperatury dwieście stopni Celsjusza, łączny czas pracy wyniósł dwadzieścia pięć minut. Wcisnąłem przycisk Start, oczekując opisanych wyżej rezultatów. Przekładając nuggetsy z tacki na talerz, wiedziałem już, co się stało. Panierka była krucha i dobrze wypieczona. Miejscami popękała, zapewne od wysokiej temperatury. W pęknięciach widoczne było białe, dobrze upieczone mięsko z kurczaka. Środek przekąski okazał się gorący i dobrze upieczony. Mięso nie było przeciągnięte, przez co pozostało mięciutkie. Mimo dodatkowych dziesięciu minut czasu pracy byłem bardzo zadowolony z rezultatów. Podczas pieczenia nie użyłem żadnego tłuszczu. Przygotowując risotto w Tefal Actifry M Y siedem cztery jeden C F zero po raz pierwszy postępowałem według przepisu zamieszczonego w instrukcji obsługi. Później zmodyfikowałem to danie, zmieniając lub dodając składniki. Do żadnej wersji tej potrawy nie dodawałem białego wina. Zacząłem więc od wlania oliwy do garnka i rozgrzania jej przez dwie minuty w temperaturze stu sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Program risotto automatycznie dostosowuje temperaturę i nie masz możliwości jej zmiany. Nie musisz więc się martwić, że zepsujesz danie z powodu zbyt wysokiej lub niskiej temperatury. Kolejnym krokiem było dodanie cebuli oraz pieczarek. Pieczarki możesz też zamienić na cukinię czy paprykę. Tak naprawdę każde warzywo będzie nadawać się do tej potrawy. Moim hitem był mrożony zielony groszek. Następnie dodałem specjalny ryż do risotto i zacząłem podlewać go bulionem. Tryb risotto pozwoli Ci pracować z otwartą pokrywą. Dodawanie składników jest więc tak samo proste jak podczas korzystania z tradycyjnego garnka. Na koniec, zgodnie z przepisem, dodałem masło, aby zagęścić całe danie. Po dwóch minutach od dodania masła risotto było gotowe do podania. Efekt? Ryż miękki, warzywa w punkt, a całe danie kremowe i delikatne. Nawet największy niejadek w domu z chęcią spróbuje takiego dania. Kolorowe papryki nadadzą dodatkowego kolorytu. Mając w domu Tefal Actifry, musisz spróbować risotto. Mój odwieczny kulinarny wróg. Mój gulasz to twarde, gumowate mięso i dobre warzywa lub miękkie mięso i rozgotowane warzywa bez smaku. Testując Tefal Actifry podjąłem kolejną próbę przygotowania gulaszu, ale za to z jakim pomocnikiem. Idealny wydawał się do tego program Slow Cook. Przygotowałem więc paprykę, marchewkę oraz pieczarki. Mięso pokroiłem w kostkę o rozmiarach mniej więcej dwa centymetry na dwa centymetry.
Opruszyłem mięso solą i pieprzem, a następnie delikatnie mąką. Tak przygotowane wrzuciłem do obsmażenia w trybie airfry z włączonym mieszaniem. Kiedy mięso nabrało złocistego koloru, zatrzymałem podsmażanie i dodałem warzywa oraz przyprawy. Ziele angielskie, liść laurowy oraz majeranek. Wszystko zalałem do połowy wysokości garnka ciepłą wodą. Uruchomiłem tryb slow cook, nie zmieniając ustawień. Czas pracy cztery godziny, temperatura osiemdziesiąt stopni Celsjusza. Zacisnąłem kciuki i zająłem się pisaniem tej recenzji. Tefal Actifry zakończył pracę. Niestety nie było mnie wtedy w mieszkaniu. Kiedy wróciłem godzinę później, mój gulasz nadal był ciepły. Stało się tak dzięki funkcji Keep Warm. Potrafi ona utrzymać przygotowane dania w odpowiedniej temperaturze nawet do dwudziestu czterech godzin. Jednak nie to było największym zaskoczeniem. Mięso wręcz rozpadało się po dotknięciu widelcem. Było soczyste i miękkie. Marchew i papryka zachowały formę i były wyczuwalne podczas gryzienia. Dawno nie udało mi się przygotować tak wyważonego dania. Co prawda czas pracy mówi sam za siebie, jednak jeśli tak jak ja nie posiadasz wolnowaru, Tefal Actifry dobrze go zastąpi. Czytając poprzedni segment, być może przeszło Ci przez myśl pytanie, jak to wszystko potem wyczyścić. Odpowiedź jest prosta, łatwo i szybko. Czyszczenie urządzenia jest bezproblemowe. Misa z powłoką nieprzywierającą oraz akcesoria takie jak mieszadło czy ruszty są przystosowane do mycia w zmywarce, co znacznie ułatwia utrzymanie urządzenia w czystości. Więcej uwagi wymaga górna pokrywa, a w szczególności płyta grzewcza i metalowy pierścień elementu grzewczego. Tefal zaleca przygotowanie jednego litra mieszaniny wody i octu w proporcjach jeden do jednego, a następnie uruchomienie trybu Steam and Crisp na dwadzieścia minut. Po takim zabiegu oczywiście przetrzyj wnętrze pokrywy wilgotną ściereczką, a misę wypłucz gorącą wodą. Z zewnątrz Tefal Actifry M Y siedem cztery jeden C F zero wymagać od Ciebie będzie wilgotnej szmatki i przetarcia z kurzu raz na jakiś czas. Nie zapomnij opróżnić też zbiorniczka na wodę tyłu urządzenia. Unikniesz mokrej niespodzianki na blacie. Tefal Actifry M Y siedem cztery jeden C F zero to wszechstronne urządzenie, które ułatwi Ci przygotowanie różnorodnych potraw w zdrowszy sposób dzięki możliwości smażenia z minimalną ilością tłuszczu. Jego budowa jest solidna, sterowanie intuicyjne, a jakość potraw zachwyca. Można przyczepić się do braku zapisywania ulubionych ustawień pracy, jednak nie wydłuża to czasu obsługi w znaczący sposób. Czyszczenie nie sprawia problemów, a wielopoziomowa taca dodaje funkcjonalności. Wykorzystanie mieszadła w urządzeniu o takich parametrach i przeznaczeniu to strzał w dziesiątkę. Znacznie upraszcza proces gotowania i pozwala wręcz zapomnieć o kontroli posiłku. Polecam to urządzenie każdemu, kto szuka zdrowej alternatywy dla tradycyjnego smażenia. Jeżeli masz do mnie dodatkowe pytania lub własną opinię, zapraszam do sekcji komentarzy. Na koniec dziękuję Ci za poświęcony czas i do następnego.